Tempo rozwoju elektromobilności w Polsce, fakty i mity dotyczące samochodów elektrycznych oraz pytanie, co dalej z ładowarkami? Kiedy tych ładowarek przy autostradach i polskich drogach będzie więcej? To tematy dzisiejszego magazynu opinii CIRE Cafe. Zapraszam Państwa do wysłuchania rozmowy z Katarzyną Sobótką, dyrektor do spraw elektromobilności Claritas Investments. Dzień dobry, witam Panią.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaczniemy, Pani dyrektor, od najnowszych danych z licznika elektromobilności, z których wynika, że na koniec czerwca w Polsce zarejestrowanych było 45 214 osobowych i użytkowych samochodów całkowicie elektrycznych. Rok do roku mamy przyrost o 72% i chciałoby się powiedzieć, to są świetne dane, świetne liczby, ale wiemy, że to tylko statystyka. Jak jest rzeczywiście, Pani zdaniem?
Rzeczywiście, jeżeli spojrzymy na taką liczbę, to wzrosty są ogromne, natomiast patrząc na wartości bezwzględne, to jednak to jest naprawdę niewiele. 40 tysięcy samochodów elektrycznych w porównaniu z innymi krajami, na przykład Niemcy milion samochodów elektrycznych, Hiszpania 200 tysięcy samochodów elektrycznych, to jeszcze można powiedzieć, że to jest kropla w morzu, w szczególności w stosunku do całego parku samochodów osobowych, który jest w Polsce. Czyli jeszcze wiele przed nami, żeby wdrożyć tą elektromobilność.
W takim razie chyba oczywiste pytanie. Co my robimy systemowo źle, że inne kraje są tak bardzo zaawansowane w rozwoju elektromobilności, a my, chciałoby się powiedzieć kolokwialnie, trochę drepczemy w miejscu?
Jednym z wyzwań, czy barier, aby przesiąść się do samochodów elektrycznych, jest to, że większość osób stwierdza, że nie ma gdzie się naładować. I rzeczywiście te ładowania, które odbywają się w domu, rzeczywiście dla pewnej grupy odbiorców są odpowiednie, natomiast brakuje nam szybkich ładowarek przy drogach, autostradach, ale nie tylko, w miastach, wszędzie tam, gdzie chcielibyśmy się szybko naładować. Największym wyzwaniem w tym przypadku są przyłącza do ładowarek o mocy między 50 a 150 kW. Na takie przyłącza czeka się w Polsce średnio między 12 a 18 miesięcy, ale są przypadki, że oczekiwanie na przyłącze to jest czas około 3 lat i wysokie koszty, które są przerzucane na inwestorów.
Pani zdaniem, kto powinien te ładowarki budować? Państwo, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad, spółki energetyczne, inwestorzy? Kto powinien być tutaj tym motorem rozwoju ładowarek?
Patrząc na obecny rynek, nie jest kwestia braku pieniędzy do rozwoju infrastruktury do ładowania. Inwestorzy są. Duże zainteresowanie jest inwestorów zagranicznych, dużych koncernów czy firm, które pozyskały finansowanie od inwestorów. Patrzą się na rynek polski i widzą, że te 40 tysięcy samochodów elektrycznych, które mamy w połowie tego roku, to jest dopiero początek, że ta liczba znacząco wzrośnie, czyli jest potrzebna infrastruktura do ładowania. Czyli inwestorzy są. Czy polskie firmy energetyczne powinny się zająć tematem budowy infrastruktury również, bo jeżeli w tym momencie się tym nie zajmą, właśnie przyjdą inne firmy, gdzie dla nich bariera wejścia nie jest aż taka trudna i tak naprawdę koncerny energetyczne czy paliwowe za parę lat obudzą się, że rzeczywiście mają wiele, wiele do nadrobienia. Więc dla elektromobilności inwestorzy są krajowi, polscy. Tego, czego brakuje, to rzeczywiście przyłącza i odpowiednich lokalizacji. I w takim przypadku Generalna Dyrekcja powinna też ułatwić ten proces budowania czy udostępniania tych lokalizacji dla inwestorów. My jako Claritas Investment, fundusz private equity, który inwestuje w sieci ładowania w Europie, widzi ogromny potencjał do rozwoju sieci ładowania w Polsce. Porównując Niemcy, Holandię, tych ładowarek w tamtych krajach jest znacząco, znacząco więcej niż w Polsce, a ta zmiana również musi przyjść w Polsce, więc widzimy ogromny potencjał do inwestycji w poszukiwaniu lokalizacji, budowy sieci ładowania i wykorzystania możliwości ładowania samochodów elektrycznych na naszych stacjach ładowania.
Jeżeli tak sobie definiujemy główną przyczynę wolnego tempa rozwoju elektromobilności w Polsce, to trochę, pani dyrektor, robimy dobry PR spółkom motoryzacyjnym, no bo przecież te samochody nadal są bardzo drogie. Ten próg wejścia do samochodu jest wysoko postawiony.
Zgadzam się, w szczególności to jest tak, rzeczywiście duża bariera dla zwykłego Kowalskiego, natomiast kto tak naprawdę korzysta teraz z samochodów elektrycznych? Często koncerny zagraniczne, które mają siedziby w Polsce, już teraz zaczynają się przesiadać na samochody elektryczne, aby obniżyć emisyjność swoich flot samochodowych. I to już się zaczyna. I to jest nie tylko w tym przypadku kwestia finansowania, tutaj są inne czynniki, czyli właśnie obniżenie emisji dwutlenku węgla w samochodach. Natomiast patrząc na zwykłego Kowalskiego, rzeczywiście na chwilę obecną, porównując koszt samochodu elektrycznego i spalinowego, jest to koszt znacząco większy. Przy obecnych cenach energii, nawet ładując się z domu, czy w domu z bezpłatnego prądu, którego mamy na przykład z fotowoltaiki, to jeżeli się pokonuje co najmniej kilkadziesiąt tysięcy kilometrów dziennie, rocznie, taki samochód zaczyna być opłacalny. Natomiast liczymy, że w przeciągu, to zależy tak naprawdę od statystyki danych, w przeciągu kilku lat koszt zakupu samochodu elektrycznego i spalinowego się wyrówna, czyli po prostu zaczną być one coraz bardziej opłacalne. Ale ja osobiście uważam, że elektromobilność to ogromna szansa dla nowych modeli biznesowych, taki jak wynajem samochodów elektrycznych dla użytkowników indywidualnych. Czyli w jednej racie Miesięcznie opłacamy taki samochód i przyznam się, że na chwilę obecną w Polsce ciągle nie ma atrakcyjnych ofert w tym temacie, więc znowu temu zwykłemu Kowalskiemu trudno się przesiąść na taki samochód.
I tutaj, skoro wspomnieliśmy o sektorze motoryzacyjnym, to bardzo szybko dołączył nam sektor finansowy, ale też rozwiązania systemowe. Pani jest zwolenniczką tego, żeby głównym elementem zakupu samochodu elektrycznego były zawsze subsydia. Te auta w najbliższych dekadach zawsze będą miały jakieś dofinansowanie, czy w końcu będą to warunki rynkowe?
Już na chwilę obecną patrząc, jak to się zmienia, jakie są prognozy, to będą po prostu w związku z zwiększeniem się technologii, z efekt skali, te samochody po prostu zostaną, cena zostanie obniżona. 70% kosztu, 70-80% kosztu samochodu to jest koszt baterii. W związku z tym przy obniżeniu się kosztów produkcji tej baterii, nowych technologii, które są już w tych laboratoriach koncernów samochodowych, rzeczywiście planowany jest znaczący spadek kosztu i baterii, a tym samym samochodu elektrycznego.
Proszę Państwa, rozmawiamy w CIRE Cafe dzisiaj o elektromobilności. Pani dyrektor, ja mam tutaj listę moich ulubionych mitów dotyczących elektryków.
<laughs>
To może zacznijmy od tych, których jest w tej chwili w mediach najwięcej. Te nieszczęsne pożary, tak? Te obrazki, które nam wrzucają popowe media i popowe portale o tym, że samochody elektryczne zapalą się w naszych garażach, że zapalą się w podziemnym garażu w galerii handlowej. No jest to wielkie przekłamanie, które dzieje się na naszych oczach, prawda?
Zdecydowanie tak. Jest to temat nowy, klikalny, bardzo taki popularny, wzbudzający sensacje. Tych samochodów elektrycznych palących się jest niewiele, natomiast sposób palenia jest inny i jakby sama chemia za tym stojąca jest inna i to wzbudza dużo zainteresowania, w szczególności osób, które się na tym nie znają. Natomiast jak wiadomo, z każdą technologią, z biegiem czasu wszystko się da oswoić. Strażacy są przygotowani do gaszenia takich samochodów. Natomiast też trzeba pamiętać, że samochody spalinowe też się palą w każdej tutaj okazji. Natomiast nie ma w mediach każdego samochodu spalinowego, który gdzieś tam się spali, bo to jest po prostu norma i jakby nie wzbudza dużego zainteresowania, a tym samym klikalności dla danego artykułu.
Ten drugi mit jest nieco poważniejszy, bo też rozpocznie trochę nowy wątek w naszej rozmowie, bo ten mit wybrzmiewa w ten sposób, że jak ten samochód elektryczny nam się zepsuje albo coś się z nim stanie, to w stacjach diagnostycznych i w stacjach naprawy nie ma jeszcze zgromadzonych kompetencji, nie ma pracowników, którzy się potrafią tym zająć. I jak wygląda ten proces z Pani perspektywy?
Rzeczywiście Jest to ciągła krzywa uczenia, która trwa. Największym może wyzwaniem w tym przypadku jest uszkodzenie baterii. Bateria jest rzeczywiście trudnym elementem tego samochodu. I tutaj koncerny samochodowe kładą duży nacisk, żeby w odpowiedni sposób te samochody również serwisować. Natomiast jeszcze ta technologia, no powiedzmy sobie szczerze, że nie jest aż tak rozwinięta, żeby już od razu mieć każde rozwiązanie dla takiego samochodu. Natomiast co do samochodów spalinowych, również się zdarza tak, że w serwisach te samochody stoją długo, też nie zawsze wiadomo, jaki problem jest w tym samochodzie. Więc jakby ja bym nie generalizowała, że tylko to jest problem samochodów elektrycznych. Każdy przypadek rzeczywiście jest traktowany tutaj indywidualnie i jakby koncerny samochodowe są świadome, żeby sprzedawać samochody elektryczne, musi być ten cały proces w pełni zagospodarowany dla klienta.
Cytowane na początku naszego spotkania dane z licznika elektromobilności najczęściej wskazują zakup nowych samochodów, czyli mówimy o rynku pierwotnym. No ale teraz przejdziemy do tego trzeciego mitu. W Polsce od zawsze sprzedaż samochodów była na rynku wtórnym. I tutaj też są znaki zapytania, tak? Czy kupić używany elektryk dzisiaj to jest bezpiecznie, jaka będzie wiarygodność sprzedawcy, jak sprawdzić w ogóle historię tego samochodu, co w tej sprawie dzisiaj wiemy.
Tak naprawdę w Polsce jest bardzo mało elektryków, które moglibyśmy kupić z drugiej ręki. Ten rynek dopiero się rozwija. Najczęściej są sprowadzane samochody z zagranicy używane. I rzeczywiście jest zainteresowanie osób w Polsce, żeby kupić taki samochód. Chociaż z drugiej strony, jak się rozmawia z potencjalnymi kupującymi, często się zastanawiają, czy lepiej kupić samochód używany, czy rzeczywiście nie skorzystać z dotacji do nowego samochodu. Rynek wskazuje zainteresowanie, że również dotacje na zakup używanych samochodów elektrycznych byłyby wskazane, żeby przyspieszyć implementację samochodów elektrycznych w Polsce. Natomiast tutaj ustawodawca na chwilę obecną nie widzi takiej możliwości dla wdrożenia dla samochodów elektrycznych.
To jeszcze na koniec naszej rozmowy poproszę Panią o komentarz do takiego obrazka, który pewnie Pani też widziała, że o ile jesteśmy w dużych aglomeracjach, Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań, Szczecin, Trójmiasto czy Śląsk, to tych zielonych rejestracji jest sporo, widzimy je.
Tak.
Natomiast w momencie, kiedy wyjeżdżamy do subregionów, do mniejszych miast, ciężko zobaczyć samochód elektryczny. I to tak będzie już zawsze w latach 20. i 30., że samochody elektryczne będą symbolem dużych miast?
Myślę, że nie zgodzę się z tą tezą, bo ja dość dużo podróżuję po Polsce, po mniejszych miejscowościach i często się też dziwię, jak widzę w takich malutkich mieścinkach w Polsce, że przejeżdża samochód elektryczny, akurat na to zwracam uwagę. Ale powiem tak, rzeczywiście duże miasta po pierwsze są siedzibą dużych firm i tam są te samochody elektryczne. Natomiast biegiem czasu uważam, że samochody elektryczne jeżeli będą coraz bardziej dostępne, tańsze w użytkowaniu, tańsze w zakupie. Taki wybór tak naprawdę podejmujemy nie sercem, a rozumem, portfelem. Jeżeli one po prostu będą bardziej ekonomiczne, to nie ma zazwyczaj przeciwwskazań czy braku chęci, żeby przesiąść się na taki samochód.
Pani dyrektor, tak się zdarzyło, że pani może dzisiaj użyć atomowego guzika i to od pani decyzji zależy, co zrobić, żeby ta elektromobilność przyspieszyła. To takie pierwsze trzy decyzje, które pani by rekomendowała polskiej legislacji. Od czego zacząć, żeby to przyspieszyło?
Ułatwienie budowy przyłączy o dużej mocy, cały proces legislacyjny z tym związany. Dotacje, inaczej bym to nazwała. Nazwałabym to ułatwienie procesu otrzymywania dotacji na samochody i nowe, i używane dla użytkowników i firm, i dla użytkowników indywidualnych. I powinniśmy też nie zapominać o tej elektromobilności w miastach, w komunikacji zbiorowej, czyli myślę tutaj o autobusach elektrycznych. Tutaj wsparcie dla miast do zmiany floty z autobusów spalinowych na elektryczne.
Bardzo dziękuję pani i sobie oraz państwu. Życzę, żeby te rzeczy wydarzyły się jak najszybciej.
<laughs>
Dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.